Witajcie kochani, z tej strony Wasza Agnieszka. E, Dzisiaj zapraszam na trzecią odsłonę kalendarza adwentowego. E, Do rozpakowania mamy piątego grudnia i szóstego. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, bo szukałam, szukałam, Agnieszko, no, naszukałam się tej szósteczki, więc, <laughs> więc fajnie. E, Ja nie przedłużając, to rozpakowuję już piąty dzień, bo dzisiaj pewnie każdy nagrywa szósty Mikołajki. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy wosk do nici. Super, Aga, super, bo w mojej pracy to się na pewno przydaje, nie tylko do haftu, ale w krawiectwie to jak najbardziej, więc skorzystam z tego na co dzień. A powoli mi się już zapasy kurczą, więc na pewno wykorzystam. I taką śliczną rameczkę, właśnie yy, malutką, ale bardzo fajnie. Kolorystycznie też mi fajnie pasuje, bo ja już mam yy, takie okrągłe, więc mega, mega prezent, bardzo mi się podoba i nawet wiem, na co to będzie. <laughs> Nada się na pewno, więc yy, bardzo, bardzo dziękuję. No i nie przedłużajmy, czekajmy, czekamy, czekamy z niecierpliwością. Ja na pewno dzisiaj czekam z niecierpliwością. Humor już mi się poprawił, chociaż pewnie zastanawiacie się, co tam u męża. Jest lepiej, ale nie do końca, więc cały czas jesteśmy pod obserwacją. Natomiast no, miejmy nadzieję, że nic poważnego to jednak nie będzie. Więc super, z tego powodu się cieszę, już humor mi też dopisuje. Wczoraj miałam mało czasu, żeby nadrobić wasze filmiki. Natomiast no już powoli wracam. No też musiałam nadrobić pracę, musiałam się skupić na niej bardziej. No i słuchajcie, nie mogę roz, rozplątać tutaj. Męczę się i męczę, a nie chciałabym tego rozwalić, bo te... O, udało się. Pięknie zapakowane. Super. Taką tkaninkę jutową. O, Aguś, normalnie żeś mi tutaj zadała zadanie. No nie mogę tego odpakować, słuchajcie. To jest tak sklejone. No nic, pozostaje mi tylko na chwilę się rozłączyć, słuchajcie, i wziąć jakieś nożyczki. Już wróciłam. Spróbuję to jakoś odciąć delikatnie. No nie chciałabym tego uszkodzić, bo można to wykorzystać jeszcze w jakiś sposób. Ale naprawdę, słuchajcie, no chyba to jednak sobie nie poradzę.
Aga to po prostu może tak tu z boczku, wiecie. Mam takie małe nożyczki, ale ja krawcowa zamiast sobie wziąć duże, nie? Wiecie, jak to jest. Ale jak mam schodzić do swojej pracowni, <laughs> to mi się już nie chce. Dobra, jakoś tutaj odpływam. Jakaś książeczka, czyżby coś takiego to tu wygląda. No patrzcie, jeszcze nie mogę wyjąć. No zapakowane. No chyba nie poradzę sobie tak. No niestety będę musiała to jeszcze bardziej rozciąć. Myślę, że tam się klej jakoś z, z tą folią skleił. Nadal nie widzę, że to jest jakby książeczka, ale nie wiem dokładnie jaka. Więc spróbujemy delikatnie tutaj. Czekaj, spróbujcie. Spróbuję. No nie, patrzcie. O, w ten sposób. Widzę tył okładki, dalej mi nic to nie mówi. Spójrzmy. Coś na temat haftu podejrzewam. Tytuł chyba po francusku. Coś takiego. Ja mam tu trochę miejsce złe do kamerowania, ale niestety innego nie mogę znaleźć. Czyżby jakieś małe projekty? Jakieś wzorki? Tak, super! Jejku! Jakiś samplek. Jezu, jakie to piękne! No, Aguś, trafiłaś. Boże, cudowności. Ja ostatnio te-, jestem w ogóle zakochana w samplerkach i, i, i w takich małych projektach, więc, y, bo na nie więcej mam czasu. O matko. No nie, Aguś, to po prostu, no zagięłaś system, zagięłaś system, no cudowne to jest, no. Bardzo mi się podoba i, i, i etui na nożyczki do wyhaftowania, no przepiękne to wszystko jest. Także możecie mi zazdrościć, dziewczyny. <laughs> Nie wiem jeszcze jak u was, bo, bo mam, no muszę dzisiaj już jechać do klienta i, i więc będę miała znowu mało czasu, bo muszę nadrobić duży projekt e, dla klienta, ale no nie, no prezenty po prostu bajka. Ja jestem zakochana, po prostu wszystko. Ja nie wiem, Aguś, czy ty mnie po prostu e, tak, tak dobrze znasz, e, <laughs> czy gdzieś się czegoś dowiedziałaś, ale po prostu trafiasz naprawdę super z prezentami, więc bardzo się cieszę.
Mm, na pewno książeczka się przyda. Ja jestem mega z niej zadowolona. Zresztą jak wszystko, bo i ramka, i, i wosk to, to po prostu yy, jest do wykorzystania w każdej chwili, więc bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. I nie przedłużając, chciałabym, <clears throat> przepraszam za głos, ale coś ostatnio za dużo klientów było i go tracę. Ja bardzo dziękuję wszystkim <clears throat> za słowa otuchy. Jest to dla mnie bardzo ważne w tym trudnym czasie, więc chciałabym tutaj wszystkim jeszcze raz bardzo podziękować. To te słowa, to, to co pisaliście do mnie w komentarzach, to naprawdę trafia do mojego serducha i, i bardzo mi pomaga. No i w tym wesołym dzisiaj dniu, bo w Mikołajki, chciałabym złożyć wszystkim najlepsze życzenia. Niech wasze prezenty spełniają wasze marzenia, że tak powiem, bo mam nadzieję, że wszyscy trafią w gusta waszych Mikołajek, czy znaczy może Mikołajki trafią w gusta wszystkich tym, którym prezenty dają. A myślę, że tak jest, bo w mniejszym bądź większym stopniu zawsze gdzieś tam prezenty po, myślę, że się trafiły, więc patrząc na to wszystko, co, co dostajecie do tej pory, co obejrzałam, no po prostu cudowności. Ja z każdego prezentu się cieszę. Ja w ogóle jestem taką osobą, która się cieszy z każdego prezentu, a najbardziej lubię dawać prezenty. I to takie własnoręcznie zrobione. Obiecałam, że pokażę Wam dzisiaj ym, skarpetki. Skarpetki skończyłam, ale te, które zaczęłam wcześniej i dzisiaj zaczynam, no oczywiście, projekt z kalendarza adwentowego. Nie wiem, ile czasu mi zajmie, bo zrobienie pary skarpetek to około pięciu sześciu godzin. Na mój rozmiar to pewnie jest ponad sześć godzin. Wzór bardzo mi się podoba. I chciałabym, żeby te skarpetki były gotowe do świąt, bo jeżeli wszystko będzie dobrze, jeżeli wszystkie plany mi wypalą, to będą założone na święta do kreacji. <laughs> Mówię, mówię kreacji, tak, bo to będzie sukienka. Mam nadzieję, że zostanie uszyta, bo taki jest plan. I, i będą bardzo fajnie pasować. A co tam? Elegancka sukienka, wełniane skarpetki. Komu to przeszkadza? Mi bynajmniej nie. My w Wigilię spotykamy się tylko w gronie najbliższych, tylko w sumie mąż i dzieci. Nie mamy nikogo, że tak powiem, z pozostałych, bo z rodzinką spotykamy się w pierwszy dzień świąt.
Więc komu ma zależeć? Mi ma być ciepło w stópki. Chociaż nie jestem zmarzlakiem, ja zdecydowanie wolę okres zimowy od lata. To dlaczego miałabym sobie ich nie założyć? Kolorystycznie mają pasować. Więc mam nadzieję, że wszystko wypali, że wszystko nadrobię i ta sukienka się y, uszyje. <laughs> Może nie sama, ale moimi rękami. A u mnie taka sukienka, no to jest około jednego dnia pracy. Już wiem dlaczego, bo już szyłam podobną, więc mm, tylko w innych odcieniach, y, czyli w moich ukochanych błękitach. Teraz będzie w zieleni, ale takiej nietypowej zieleni. Y, więc y, oby się udało, obym zdążyła. A czasu do świąt coraz, ma, coraz mniej, więc nie zawracam Wam głowy, bo Wy pewnie już się szykujecie powoli do świąt, chociaż u mnie to sprzątanie przedświąteczne dopiero się zacznie. Wystrój domu miał być już dzisiaj gotowy, ale no niestety, posypało się jak się posypało, więc ja sobie odpuszczam. Będzie jak będzie. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!